Szereg tych robót drogowych jest prowadzonych. W związku z tym utrudnień ruchu dla użytkowników dróg, za co serdecznie przepraszamy, no ale po tych pracach remontowych na pewno poprawi się komfort jazdy.
Bardzo ciężko się jeździ, te remonty bardzo utrudniają życie. Przez centrum miasta to nie ma co jeździć, lepiej naokoło jeździć tymi ulicami, które pozwalają na objazd. Da się ominąć, ale w godzinach szczytu no to jest najgorzej.
Czy oznakowania objazdów są na tyle wyraźne, że nie ma pan z tym problemu?
Nie, oznakowań nie ma praktycznie żadnych. Z tego co widzę, jest tylko nakaz skrętu w prawo i jest to wszystko.
Zakończyliśmy remont i przebudowę ulicy Galibardiego. Była do tej pory ulicą dwukierunkową. Obecnie po przebudowie jest ulicą jednokierunkową.
Bez sensu. Jednokierunkowa w ogóle się nie sprawdza tutaj, ta ulica.
Odbywa się tam odbiór, po niewielkich jeszcze tam drobnych poprawach usterek ulica będzie odebrana, natomiast ruch już na tej ulicy się odbywa.
Strasznie. Fatalnie się jedzie do Dąbrowskiego. Szkoda zawieszenia, można powiedzieć.
Miasto Częstochowa ma ponad 400 km dróg o nawierzchni utwardzonej i ponad 150 km dróg o nawierzchni gruntowej. W związku z tym sukcesywne odtwarzanie i remonty są niezbędne.
Robią się korki przez to dlatego, że ludzie jeżdżą wolno. Ogólnie jest fatalnie. Tak jeżdżę trasą Jana Pawła. Też ciężko, zwłaszcza w szczycie. Dostać się albo z Warszawskiej do ronda, masakra.
W pierwszej alei ruch komunikacji miejskiej, jak i samochodów osobowych będzie ograniczony do minimum, dlatego ulica Katedralna i ulica Galibardiego będą stanowiły podstawowe ciągi komunikacyjne i zastępowały będą ten ruch w alejach.
Miejmy nadzieję, że te aleje otworzą w miarę szybko, ponieważ dojazd, nawet tutaj już nie mówiąc o taksówkach, dojazd w ogóle pogotowia czy coś, jest znacznie opóźniony. Nie sposób dojechać, zwłaszcza w szczycie.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.